No to przyjmijmy taki wariant, że jest to właśnie ta mała robota, nie otwieramy tej działalności. No z mojej polskiej perspektywy, no zakładając, że to jest taki typowy polski budowlaniec, no to jest w Polsce na ryczałcie 5,5% od przychodu. Z tego co już wiem, to w Niemczech nie ma czegoś takiego jak ryczałt dla jakiejś branży, tym bardziej budowlanej, więc on i tak te podatki zapłaci w Polsce. A co w Niemczech? On nie zakładając działalności od tego kontraktu będzie musiał tutaj zapłacić podatki, czy nie?
No właśnie wszystko będzie zależało od tego, czy zostanie mu po jakimś czasie, ale to zaraz do tego dojdziemy, ustalona rezydencja podatkowa i dlatego zwróciłam na samym początku uwagę na to, jak długo będzie trwał ten kontrakt, ponieważ jeśli mamy na przykład kontrakt, który trwa nie dłużej niż 183 dni, wtedy taki polski przedsiębiorca normalnie płaci podatek od wykonanych tutaj prac w Polsce, czyli tak jak wspomniałeś, jest na ryczałcie, tudzież
W formie opodatkowania?
na każdej innej formie opodatkowania w Polsce, dokładnie. Natomiast bardzo ważne dla takiego polskiego przedsiębiorcy jest to, że mimo wszystko on musi się zgłosić tutaj do niemieckiego Urzędu Skarbowego celem nadania numeru podatkowego i szczególnie w branży budowlanej, bo o takiej rozmawiamy teraz, musi on wystąpić o zwolnienie z podatku budowlanego.
Okej, to ci już przerwę, bo już mam kilka rozpoczętych wątków.
Tak.
Czy ja dobrze zrozumiałem? Czyli na ten mały kontrakt przyjeżdżam tu, mam w Polsce działalność gospodarczą, w Niemczech jej nie otwieram i podatki będę płacił tylko <clears throat> przepraszam, będę tylko w Polsce płacił? Czy coś tu jednak zapłacę?
Jeśli nie przekroczysz tych 183 dni, czyli nie staniesz się niemieckim rezydentem podatkowym i będziesz miał zwolnienie z podatku budowlanego, rzeczywiście nie zapłacisz tutaj żadnego podatku.
53 dni, tak? No to